Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Popcornik i dzisiaj zagramy sobie w Trine 5. Tak jak zapowiadałam w poprzednim odcinku, dzisiaj odkryjemy sobie te tajemnicze drzwi, które są tam po prawej stronie, więc chodźmy do nich. I znowu jakieś nowe pomieszczenie. Taka sala królewska by się wydawało.
Oh, Lady Sunny's mentioned on this tapestry.
Lady Sunshine Hydrangea Argenia Crownsdale.
O, więc mamy tu nawiązania do naszego chyba głównego na razie antagonisty. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy ta wielka rada jakoś nam pomoże? No zobaczymy. Widzę jakieś nowe pudła, tylko zobaczymy, bo tutaj mamy teraz tak, uchwyty. I wygląda na to, jakby się to dało jakoś przesuwać. O właśnie. Dobra. Aha, i teraz jak się zaczarujemy, to możemy się przepchać na drugą stronę i wyjść sobie od razu wyżej. Ale nam na razie nie o to chodzi, bo główne wejście mamy tutaj na górze. Więc jakbym zrobiła coś takiego, to by chyba zadziałało. Tak, dodatkowo tutaj jeszcze mamy łańcuch. Tam się dalej wyjść niestety nie da. Tutaj mamy jakieś poduszeczki. O! Przez poduszki, na poduszkach możemy skakać. Więc to jest równie ciekawe. Dobra, zajmijmy się tymi punktami na górze, póki no, ten przeciwnik w nas nie strzela. A, i tarcza jest zniszczona, dobra. Czyli też tu nie możemy za długo stać. Próbuję to jakoś rozbujać. A i tylko no punkty zdrowia nam na coś takiego nie pozwalają. Dobra, poczekajmy chwilę. Dobra, dobra. Teraz nam się życie odnowi i spróbujemy to, żeby sprawnie to poszło. Okej, coś takiego. Albo może spróbujemy Amadeuszem i wyczarujemy pudło. Powinno być lepiej. Dobra, coś takiego będzie lepsze. Tylko mówię, musimy się bardziej pospieszyć i może spróbujemy od tej drugiej strony.
Bo od razu, wiecie, tym pudłem możemy sobie blokować ciosy. Dobra, i skaczemy. Dobra, udało się, świetnie. Teraz na górę. Od razu Poncjusz. Tutaj będziemy blokować i teraz tutaj gdzieś. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, gdzie idę. Ale niech tak będzie. Tu możemy iść na górę, tylko zaś musimy sobie przeciąć linę. A przeciąć linę możemy tylko za pomocą Zoi albo miecza Poncjusza. Punkt na dół. A my musimy uciekać, bo zaraz stracimy życie, niestety. Okej, tutaj mamy jakąś dźwignię, zobaczmy. A i teraz możemy sobie na spokojnie wjechać na górę. Ale ja bym jeszcze zobaczyła, czy w takim razie pod dołem czegoś nie będzie, tam na dole. Ale nie, bo to się wysuwa i wtedy my spadniemy. Dobra. Wchodzimy na górę i zobaczymy, co nas czeka. Czy tutaj się da wejść? Nie, raczej nie. Dobra, spróbujemy za chwilę. Serio? <laughs> No dobra, chodź tu. To sobie na razie go pokonamy. Udało się. Serio się nie da tu na górę wejść? Ciekawe. Może jakoś z drugiej strony. Dobra, spróbujmy sobie wyczarować to pudło, żeby to umieścić. No i zobaczyć, co to nam da, bo aha, może przydałaby się jakaś tutaj ala taka dźwignia, żeby sobie podnieść te drzwi, otworzyć je. Więc zaraz zobaczymy, jak to będzie działać. A tymczasem spróbujemy sobie zrobić most, żeby tam wejść na górę. Ajajaj, serio spadasz? No dobra. A więc jeszcze raz. I teraz łączymy. Dawaj jeszcze troszkę. Serio nie da się tego połączyć, tak? No to w takim razie powinniśmy dać radę tam wskoczyć. To jak widzicie, naprawdę jest ciężko. Ani się tego chwycić nie da, ani nic. A jedyne co mamy, to ten uchwyt. A to jak widzimy, tam są na górze łańcuchy.
Chyba że na przykład spróbujemy Poncjuszem. Jakoś tu, o właśnie, miecz przymocować. No i teraz możemy wskakiwać bez żadnego problemu. Wyżej nic nie ma, ale oczywiście możemy się dostać tutaj. I tam dalej już nie. Okej, czyli tu nic takiego dodatkowego nie ma, co pomogłoby nam otworzyć te drzwi. No jedyne co to punkciki, ale punkciki to zawsze się przydadzą. Chyba że pominęliśmy coś na dole, bo jedyne co tu mamy to ten uchwyt i to mnie zastanawia, co to może nam dać. A no klockiem tak średnio by się dało tutaj tym kręcić jakoś. No jedyne co to tak, ale to tylko obracamy sam klocek. No ewidentnie mamy jakieś miejsce, żeby no to zrobić. Bo z dołu już nic nie przyniesiemy. Raczej nie. Dobra, spróbujemy sobie wejść jeszcze raz na tą górę. I może faktycznie tutaj coś pominęliśmy. Już nie sądzę, bo tutaj jest tylko ten żyrandol. No i nic więcej. O, możemy to tak obracać. Dobra, już wiem. Zobaczcie, tutaj mamy taką wskazówkę i musimy ją umieścić w tamtym punkcie, który się świeci. Tak to wygląda przynajmniej. Musimy przeciąć tą linę. Nie tak, tylko może to. I teraz jakoś pociągnąć, czy to musimy od drugiej strony? Chyba od drugiej. Znaczy, że dookoła. Dawaj, dawaj. Działa. Jest, udało się. Świetnie, fajna zagadka. A tymczasem my schodzimy jeszcze na dół.
Since the armory's nearby, should we find something useful for our quest?
Oh, what a good idea! Let's split up. I'll search this way.
No i mogliśmy się już domyślać, że to będzie właśnie Amadeusz, bo w poprzednich dwóch przypadkach takiego rozdzielenia się
Amadeus soon found himself looking for the part of the armory dealing with enchanted weapons and magical combat.
A suit of armor is really not my style.
właśnie byli to Zoja i Pontiusz. No i ostatni, czyli Amadeusz jest tym razem. Dobra, zobaczmy, co tu my mamy. Bo musimy się dostać jakoś wyżej. Może jakoś tak? Świetnie. Coś takiego może? Świetnie, naprawdę ładnie nam to idzie. Tam wyżej też coś mamy, ale możemy to tylko zaczarować i to chyba wszystko. Tylko jak to rozwalić? Czy jak to na przykład zrzucimy, to to się zniszczy? Tak, udało się. Dobra. Czyli punkty mamy załatwione. Przydałoby się jakoś jeszcze bezpiecznie dostać na drugą stronę, co może stanowić wyzwanie. Też nie wiem, czy dam radę na przykład zmienić dźwignię klockiem. Nie, nie dam rady, czyli musimy się troszkę tu niestety pobawić, chociaż widzę, że te platformy dość wolno jadą, więc powinniśmy sobie na spokojnie dać radę. A następnie zmienić stronę. Ok. Aha, i na górę jakąś. Coś takiego. Mamy. Mamy to. Tu mamy miejsce, gdzie musimy przywieźć naszą kulę. Chyba tak to działa.
One of these again.
Dobra. Używamy dźwigni. Teraz sobie wyciągniemy kulę. Wyjedziemy. A następnie zmienimy kierunek. Załadujemy kulę. Aha, tylko teraz musimy jeszcze jedno zrobić. Dobra. Cofnijmy się, bo zobaczcie, nie możemy jakby podnieść tej kuli. Tylko wyczarujemy sobie wtedy podest. Tak. Żebyśmy mogli sobie tu wjechać. I teraz załadujemy kulę.
I do góry. No właśnie, tylko przydałoby się, żebyśmy my też tam byli. Ale wiecie, co zrobimy? Zostań, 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 kulo. Ajajaj. Nie. Nie jest to takie łatwe sterować nią. Ale chodzi mi bardziej o to, żeby tam dać jakiś klocek, żebyśmy mogli po prostu ją sobie przesunąć i wdrapać się wyżej. A więc tak, tu sobie robimy podest jeszcze raz. I teraz znowu tutaj. Ty się trzymaj. I teraz na górę damy klocek z tobą. A następnie ją po prostu przesuniemy tym klockiem. Cyk i mamy. Otwierają nam się drzwi i my możemy sobie zejść niżej. Rozwal nam to, ok. Co tu się dzieje? Czemu jakieś kryształy tu są? Dobra, dobra. To nie było w planach. Coś takiego. Jak się zapalą niebieskie kryształy, to możemy iść dalej, ale to ciekawe. Czy tu coś mamy? Dobra. Naprawdę ciężko się tam dostać i ominąć jeszcze strzały. Dobra, może teraz? Nie, nie wejdziemy tam. Okej, spróbuję jeszcze ostatni raz, ale nie, nie jest to możliwe. A my dalej przechodzimy sobie już. O, wygląda jak taka świątynia jakaś. Odkryto stalową kulę.
Ah, now, this will come in handy.
Przełączaj pomiędzy pudłem, deską i stalową kulą za pomocą kwadratu. Dobra. A, czyli po prostu mamy kulę. A, i w tym momencie, zobaczcie, bo wtedy mogliśmy mieć tylko jedną rzecz. Albo pudło, albo kładkę. A teraz mamy dwie rzeczy. Czyli możemy, wiecie, sobie wyczarować albo dwie kule, albo kulę i kładkę, albo kulę i nasze pudło. Zobaczymy tylko, czy zamiast tego coś innego też się da. Dobra, świetnie. Zaraz zobaczymy, gdzie nam się to przyda. Okej, już widzę taką okazję.
Tylko pytanie, czy kulę, czy to? Znowu mamy wskazówkę. Dajmy kulę. A, i teraz zobaczcie. Możemy sobie to kręcić, tym kręcić, po prostu chodząc po tym.
A wizard has to know how to handle his balls of steel.
Dlatego to może być takie ułatwienie. Stalowa kula unosi się na wodzie. No to już przetestowaliśmy. Przyda się jeszcze jedna. Ale my może też sprawdźmy, czy jest coś niżej, ale z tego co widzimy, raczej nic nie ma. Fajnie, naprawdę ładnie jest zrobiona ta woda. Te rozbryzki, te chlapnięcia, może tak to można powiedzieć. A i teraz możesz posiadać dwa wyczarowane przedmioty jednocześnie. No to już zauważyliśmy, naprawdę, no ułatwienie dość duże. Kolejne punkty doświadczenia. Myślę, że zdobędziemy sobie ich troszkę więcej i dopiero później się pobawimy z tymi, wiecie, ulepszeniami i tym wszystkim. Bo to naprawdę dość skomplikowany temat, a lepiej, wiecie, mieć troszkę więcej rzeczy i później na coś fajnego wydać. A my tymczasem próbujemy raz jeszcze. Jedna, druga. Od razu widzimy, że coś jest nie tak i na górze są też znajdźki nasze. Więc spróbujemy się zaraz tam dostać. Więcej nic nie ma. Więc chodźmy dalej. No i co teraz? Co by tu umieścić, żeby się dostać wyżej jeszcze? No nie wiem, czy to jakoś zjedzie albo coś. Albo dajmy kulę. Może coś się zmieni. Obracać? Nie, to nic nie działa. Niestety. Ponieważ no, kurczę, jak się tu dostać wyżej?
Okej, możemy sobie to po prostu jakoś tak na dół przesunąć. I teraz dostać się wyżej. Okej. Tu dzban. Spadaj. A, i mamy taką większą, więcej doświadczenia. Dobra.
I return, and not empty-handed. But your hands are literally empty.
Let's see what you've got.
Mamy tu troszkę dodatkowych rzeczy, więc też tak nie narzekajcie. Musimy tworzyć drużynę. Dobra, zobaczmy, co tu sobie wymyślimy tym razem. Bo to chyba też będziemy mogli ściągnąć na dół. Jakoś w ten sposób? Nie. To nam nic nie da. Ale możemy się dostać na to, więc weźmy sobie koło. Naszą kulę. I teraz możemy się dostać wyżej. I za pomocą kręcenia może jakoś to zasilić w jedną, w drugą stronę. Okej. Okej, idziemy dalej. Tu jakieś mapy. Jakbyśmy zeszli do podziemi. No, tak to wygląda. Serio? Dobra. Szybka sprawa. A tylko to schodzi nam niżej, a tak nie chcemy, żeby było. Trzymaj się, kula. Nie, nie, jeszcze raz nie. Tak też się to nie będzie trzymało. Kurde, strasznie to utrudnia. To strzelanie w nas. Dobra, wskakujemy do wody, bo widzę, że tutaj są jakieś dodatkowe rzeczy. No i teraz jakby to zrobić, prawda? Bo jak damy dwie rzeczy na siebie... Dobra. Spróbuję to jakoś zasilić, na przykład tą kulą, że wiecie, tu troszkę też pokręcimy sobie.
A da się tak odbić tarczą, żeby to się zniszczyło? Tak, da się. Dobra, świetnie, to coś takiego zrobimy. Sorry, że tak chaotycznie, ale no zobaczcie, jak będzie łatwiej nam o wiele. Teraz możemy sobie kombinować. Czyli ja bym wróciła do tego pierwszego pomysłu z mostem. Czyli tworzymy sobie coś takiego. To nam spada. Musimy się pospieszyć, bo kula nam się przemieszcza. Tak, i teraz stojąc na kuli możemy sobie kładkę dołożyć chyba w tym miejscu jakoś. Czy jakby to zrobić? Dobra, poczekajcie, bo tutaj mamy już większe pole troszkę do popisu. Możemy przejść potem na linię. Możemy. Dobra, stój, stój, stój. Ajajaj, dobra. Kombinujemy <laughs> dalej. Chociaż widzicie, cały czas jakby pokazuje nam ten kwadrat, żeby z tym kwadratem tutaj kombinować jakoś. Chociaż szczerze mówiąc, ja nie mam pojęcia, jak to zrobić. Możemy jedyne co, to użyć tego, że nam tutaj klocek nie wypadnie. Dobra, dobra, dobra. Kombinujemy. Czyli na razie tak, to sobie możemy zniszczyć, wyczarować nowe. Nową deskę. Tak, trzymajcie się wszyscy. I teraz spuszczamy kulę. Następnie przechodzimy tutaj. I ty, kulo, musisz jakoś stać. Nie wiem, jak ty to zrobisz, ale sobie to zorganizuj. Tak, stój. Bo ja bym zrobiła ten most, tylko żeby on się w jakikolwiek sposób trzymał. Dobra, bo tutaj to nie przejdzie. Czyli możemy chyba sobie zrobić most i szybko przejść. Świetnie. Dobra, i teraz robimy tak, żeby to nam znikło.
I to tutaj. <laughs> Udało się. No dosyć taka męcząca ta zagadka, tym bardziej, że wcześniej nie wiedzieliśmy, że można ten strzelacz, czy tą, nie wiem jak to nazwać, wieżyczkę zniszczyć. No i jest o wiele łatwiej, ale na górę już sobie wyjedziemy w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli materiał wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Odsyłam was do playlisty, tam znajdziecie wszystkie odcinki z Trine. No i co? Do zobaczenia za niedługo. Cześć!